Uwaga, drogi widzu, jeśli zdążysz zostawić łapkę w górę pod tym odcinkiem, zanim ja wypiję tego oto Actimela, to jesteś totalnym szefem. Zobaczymy, czy zdążysz. Uwaga, czas start. Więc pićko już wypite, no i mam nadzieję, że łapeczkę zostawiliście, a ja witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Newsów. Jest naprawdę dużo kolejnych nowości z Brawl Stars. Między innymi mam pierwsze informacje odnośnie nowego Brawl Talka, który okazało się, że już naprawdę jest za niedługo. Powiemy sobie o nowym zadymiarzu lub nawet zadymiarzach, którzy wejdą w tej aktualizacji. No i będzie jeszcze wiele innych naprawdę ciekawych rzeczy, dlatego koniecznie oglądajcie ten filmik do końca. Jeśli chcesz być na bieżąco z wszystkimi nowościami z Brawl Stars, koniecznie zostaw subika na moim kanale, bo zawsze jak wychodzi coś nowego, to ja o tym najszybciej was informuję, więc jak nie chcesz nic przegapić, warto naprawdę mieć subika. Tym bardziej, że już teraz coraz bliżej do właśnie nowej aktualizacji, nowego Brawl Talka, więc no myślę, że warto być na bieżąco. Ale pierwsza rzecz, od której sobie zaczniemy, jest taka, że mamy już wyniki na następny tryb gry społeczności, który po prostu tryb wejdzie w kolejnej aktualizacji. To jest pierwsza rzecz, która będzie w nowym Brawl Talku, czyli to, że pojedynki wracają i normalnie będzie można za niedługo w nie grać. Jak widzicie, zebrały siedemdziesiąt dwa procent, sam też na nie głosowałem, oblężenie miało dwadzieścia procent, a zadyma pod koszem tylko osiem procent. Co za tym idzie, już za niedługo będziemy mogli pograć w trybie pojedynki. Tak wam przypomnę, jakbyście nie pamiętali, co to jest za tryb, no to wybieracie sobie tam trzech losowych zadymiarzy, jakimi chcecie grać, no i jakiś wasz rywal też wybiera sobie trzech losowych zadymiarzy. I gracie trzy rundy one v one po prostu z tym przeciwnikiem. No tryb ten naprawdę jest fajny i ja nie mogę się go doczekać, jak już wejdzie. Drugi szybki news, zanim przejdziemy do informacji o Brawl Talku, jest taki, że na swój oficjalny kanał twórcy Brawl Stars ostatnio wrzucili długi odcineczek, w którym to tak naprawdę zamiast odcinka zrobili prawdziwy film. Film, który równie dobrze mógłby lecieć w kinach i był to taki dokument o zawodnikach S K Gaming, o ich wielkich turniejach w Brawl Stars. Oczywiście z tego wcześniejszego sezonu, jak to wyglądało z zaplecza, dużo fajnych wywiadów z zawodnikami i tym podobne. Więc kto lubi e-sport, to naprawdę warto coś takiego sobie obczaić. Jest to na kanale między innymi Brawl Esports do obejrzenia. Co prawda jest po angielsku, co jest trochę minusem dla osób, które nie znają polskiego, ale myślę, że może za niedługo tam włączą jakieś napisy i będzie się to dało jakoś obejrzeć też po polsku. No i dobra, teraz przejdźmy do czasu Brawl Talka, a mianowicie do tematu Brawl Talka, w sumie o to mi chodzi. No bo ostatni Brawl Talk na pewno dobrze przez was kojarzony, gdzie między innymi wbił Angelo i Melody, no był już dobry czas temu, tak naprawdę to minęło już sporo czasu, odkąd on był i szykujemy się już po kolejny właśnie Brawl Talk. Od jakiegoś czasu mamy już nowy sezon karnetu, zostały dwadzieścia cztery dni do jego zakończenia, więc to oznacza tylko jedno, już za niedługo będzie Brawl Talk. Nie za te dwadzieścia cztery dni, kiedy ten karnet się skończy, tylko o wiele szybciej, bo Brawl Talk musi być wcześniej, przed tym karnetem i ja już najprawdopodobniej znam jego datę, zaraz wam ją powiem. No bo obliczyć tą datę może tak naprawdę każdy samemu. Wystarczy zobaczyć, kiedy ten sezon Ragnarok się zakończy i wiemy teraz taką rzecz, że gdy wychodzą jacyś nowi zadymiarze w tych Brawl Talkach, to mają oni wczesny dostęp zawsze, czyli są dostępni dla osób, które kupią ich specjalną ofertę siedem dni przed tym, gdy normalnie wejdą do gry. Dlatego skoro sezon dwudziesty piąty kończy się za dwadzieścia cztery dni, do tego dochodzi jeszcze ten wcześniejszy właśnie dostęp do nowego zadymiarza, który będzie w tym Brawl Talku kolejnym, a aktualizacja musi wyjść we wtorek, bo zawsze aktualizacje wychodzą we wtorek, tak to twórcy powiedzieli. No i przed aktualizacją musi być jeszcze ten Brawl Talk. Brawl Talki zawsze są w sobotę, co nie? Więc taka data, która najbardziej pasuje, to dwudziestego kwietnia, czyli tego miesiąca, E, właśnie w sobotę. Będzie to nie ta sobota, co będzie teraz, tylko ta sobota jeszcze w kolejnym tygodniu, czyli no niecałe dwa tygodnie zostały nam do Brawl Talka, czasu już jest naprawdę mało. I teraz z każdym dniem będziemy poznawać już takie pierwsze szczegóły, pierwsze wskazówki od twórców Brawl Stars, które będą nam mówić o tym Brawl Talku. Zadajmy sobie teraz bardzo ważne pytanie. Co w tym Brawl Talku będzie? I zacznijmy od zadymiarzy, bo taki specjalny odcinek, gdzie powiem wam wszystko, co może być w tym Brawl Talku. Nagram wam, jak będzie już bliżej do niego, ale póki co pomówimy sobie o nowych zadymiarzach. No ale właśnie, o nowych zadymiarzach czy o nowym zadymiarzu? To jest dobre pytanko. Wydaje mi się, że opcję z jednym nowym zadymiarzem bym w ogóle skreślił i odpuścił. Teraz, gdy twórcy wypuszczają te Brawl Talki co dwa lub trzy miesiące, no to zawsze dodają minimum dwóch zadymiarzy i tak będzie też teraz. Generalnie będzie to albo dwóch, albo trzech. Ja chyba mimo wszystko no, byłbym bardziej trochę za dwoma zadymiarzami. Tak mi się wydaje, że twórcy nie zaszaleją aż tak, żeby dodać trzech. Trzech nowych zadymiarzy w Brawl Talku to mógłbym się tak bardziej spodziewać w okolicach świąt, ale nie teraz. Dlatego jak już ustaliłem i uważam, że będzie dwóch nowych zadymiarzy, to powiedzmy sobie, jakich oni mogą być rzadkości. No ostatnio wszedł Epic, Angelo, no i jeszcze chwilę po nim Melody, ona, ona w sumie ostatnio wbiła, e, czyli właśnie mityczna postać, te rzadkości. Wiemy też standardowo, że twórcy Brawl Stars zbytnio od dłuższego czasu nie dodają już żadnych bardzo rzadkich, czyli niebieskich, ani żadnych rzadkich, czyli zielonych właśnie, jeśli chodzi o rzadkość zadymiarzy. Co za tym idzie, są tam jakieś pogłoski, że może to już być legendarny zadymiarz, ale mimo wszystko ja też bym to obalił, chyba jeszcze legendy nie będzie. Chociaż to tylko i wyłącznie moje zdanie, mogę się mylić, ale wydaje mi się, że legendę będą chcieli dać bardziej tak pod koniec roku, gdzieś w okolicach może listopada, grudnia, no bo zazwyczaj właśnie wtedy ci legendarni zadymiarze wychodzą. Więc ja jak miałbym na ten dzień, na ten moment obstawiać, ale to się jeszcze może zmienić, no to myślę, że wejdzie właśnie jakiś jeden epik, no i jeden mityk, tak samo jak to było w tej wcześniejszej aktualizacji. Zawsze bardzo dużo odnośnie aktualizacji mówią nam specjalne tematyki skinów, które my gracze mamy robić na stronie Supercell Make. Tym razem kampania nazywa się A Summer of Fire and Ice, co oznaczałoby lato z ogniem i lodem, coś tego typu, no. I w sumie z jednej strony mogłoby to trochę pasować. Tylko pytanie, czy tamta kampania skinów to będą skiny, które wejdą już w tym Brawl Talku teraz, czy dopiero w kolejnym? No bo ona kończy się dopiero pierwszego maja, więc już no grubo po Brawl Talku. Dlatego uważam, że te skiny z tej kampanii takie specjalne letnie będą dopiero w następnej aktualizacji, takiej, która no będzie już po prostu w lato, gdzieś w okolicach lipca. No bo teraz będziemy mieli, dajmy na to, Brawl Talka pod koniec kwietnia, no to mamy trochę kwietnia, później maj, no i jeszcze cały czerwiec. I właśnie wydaje mi się, że gdzieś tam na początku lipca możemy się spodziewać kolejnego Brawl Talka i on będzie taki typowo letni, a ten co będzie teraz jeszcze taki typowo letni nie będzie. Że po prostu będzie związany z czymś innym, no ale mogę się mylić, wiadomo, może być tak też, że już ten będzie letni. Ciężko to tak naprawdę póki co określić. Dopiero pewnie teraz na oficjalnym Twitterze Brawl Stars co parę dni będziemy otrzymywać jakieś nowe grafiki, na których to będziemy musieli tak naprawdę zwracać uwagę na każdy szczegół. Jak będziemy widzieć coś ciekawego, coś co nas tu może zaciekawić, coś nowego, co może nam dać wskazówkę, no to będziemy musieli to dokładnie analizować. I tym na pewno będę się zajmował w kolejnych odcinkach z Brawl Newsów, więc nie możecie tego przegapić i koniecznie miejcie suba na kanale Torii i Torii dwa, bo na tych dwóch właśnie kanałach wrzucam wam takie newsy. Mam jeszcze jeden naprawdę mega mocny i ciekawy temat, ale zanim do tego przejdę, chciałem szybciutko przypomnieć o tym, żebyście wpisali kodzik Torii w sklepie Brawl Stars, bo każda osoba, która zakupi na przykład jakiś pakiet klejnotów z moim kodem, zostanie pozdrowiona na odcinku. Tutaj wam wyświetlam maila, na którego właśnie wysyłajcie nagranie lub screena, jak coś z moim kodem zakupicie. Jest jeszcze taka jedna kluczowa rzecz związana z Brawl Talkiem, e, no która może się pojawić przed tym nawet zanim on wyjdzie, bo skoro on ma wyjść tego dwudziestego kwietnia, jak ustaliliśmy, no to przed tym bardzo możliwe, że wyjdzie jeszcze specjalny podcast od twórców Brawl Stars, czyli Time to Explain, e, czyli no taki właśnie podcast, w którym to twórcy Brawl Stars zbierają się, siadają razem i odpowiadają na najciekawsze pytania e, właśnie graczy, że my możemy im zadać na Twitterze pytanie i oni na takie najciekawsze pytania odpowiadają związane z aktualizacją, gdzie coś nam już zdradzają e, odnośnie tej kolejnej aktualizacji. Nie mówię, że to na pewno będzie, ale myślę, że są spore szanse, że taki podcast też zobaczymy właśnie jeszcze przed tym Brawl Talkiem. I na koniec zostawiłem jeszcze jednego mocnego newsa. Dotyczy on co prawda chińskiego Brawl Stars, o którym ostatnio sporo nagrywam, ale dzieją się tam ciekawe rzeczy, no bo dzięki użytkownikowi, jakim jest C L B, udało się znaleźć trzy nowe skiny do Edgara, e, które są dostępne do głosowania w Chinach i to osoby z Chin mogą wybrać, który skinek do Edgara ma tam wejść. Oczywiście one na razie są pokazane w takiej rysunkowej wersji, tak jak wyglądają, jak po prostu stworzył ich grafik. Nie są jeszcze przeniesione na tekstury Brawl Stars. W grze będą wyglądały o wiele ładniej e, i jeszcze lepiej, ale już po samych tych rysunkach widzimy, że te skiny są naprawdę kozackie. E, napiszcie, który wam się bardziej podoba. Mi chyba no, najbardziej podoba się ten lawowy. Postaram się wam przypiąć serducho, jak napiszecie, e, który po prostu wam się bardziej podoba. Gdyby taki lawowy Edgar wszedł, ja sobie tego nie umiem wyobrazić, jak on by kozacko wyglądał w grze. No i jeszcze ten obrazek, on jest tak głupi, że aż musiałem wam go pokazać. Ktoś stworzył Spike'a w postaci specjalnego skina Creepera z Minecrafta. No w sumie nieźle to pasuje, tylko co się stało z rękami od Spike'a? <laughs> Gdzie one zniknęły, ja się pytam. Więc to na tyle, jeśli chodzi o dawkę dzisiejszych newsów. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam was na kanał Torii trzy, bo dzisiaj o godzince szesnastej zero zero wrzucę wam tam mocny odcinek z Brawl Stars w prawdziwym życiu. Nie możecie tego przegapić. Do zobaczonka, piona.